Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, podeptał je gwiazdy ziemię, a na niebie pierwsze gwiazdy gwiazd.
6 grudnia wszystkie dzieci czekały na prezenty od Świętego Mikołaja. Do Liceum nr 10 imienia Świętej Marii Magdaleny we Lwowie również zawitał ten wyjątkowy gość. Uczniowie, przede wszystkim ci najmłodsi, czekali na tę wizytę z niecierpliwością.
Ja prosiłam, żeby on mi podarował lalkę. I nawet jeden raz w nocy on mi podarował piękne sny.
Powiedzcie mi, czy byliście posłuszni?
Takie Lego, konstruktory sportowych samochodów, jeszcze karty piłkarskie, ponieważ kolekcjonuję piłkarzami, i żelki.
Napisałam, że chcę tam jakieś mandarynki i jeszcze napisałam, że chcę prezent dla swojego kota.
Mikołaj, Mikołaj, święciutki i święty, przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty.
Święty Mikołaj w każdej klasie uważnie wysłuchał piosenek i wierszy recytowanych przez uczniów.
Zrobię mu szalik piękny i nowy, żeby go nosił noce zimowe.
Tegoroczne prośby dzieci były nietypowe. Mimo radości ze święta nie da się zapomnieć o trwającej wojnie.
Od Świętego Mikołaja poprosiłam Lego, dużo zabawek, mandarynek, żeby wojna się skończyła.
Prośby oczywiście, żeby jak najszybciej nastał spokój na Ukrainie i żeby wszystko się uspokoiło i żeby wszystko było dobrze.
No, najbardziej smutne dla mnie było to, że prosiły o agregat prądotwórczy. Kiedyś dzieci nauczania początkowego nawet nie wiedziały, co to jest i jakie to ma znaczenie.
Dzieci cieszyły się z prezentów, a na przerwach dzieliły się wrażeniami i zajadały słodyczami i mandarynkami. A święty Mikołaj po ciężkiej pracy zatrzymał się na chwilę, żeby złożyć życzenia świąteczne.
Chciałem serdecznie wszystkim pożyczyć przede wszystkim spokoju i pokoju, aby to cierpienie, które na nas spłynęło, Pan Bóg dał nam wszystkim na to cierpienie cierpliwości.
Musimy się dużo modlić. Zachęcam Was do tego. A z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wielu łask Bożych, zdrowia, szczęścia i pomyślności oraz szczęśliwego nowego roku.
Prezenty od Mikołaja dotarły do Lwowa dzięki Fundacji Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i Fundacji Pogoni Lwów.
Legnicka Specjalna Strefa Ekonomiczna od lat wspiera placówki edukacyjne na Ukrainie. Od niedawna Fundacja Legnickiej Specjalnej Strefy może włączyć się w akcje pomocowe. W związku z tym udało nam się przekazać ponad 300 paczek słodkościowych dla dzieci.
Święty Mikołaj odwiedził również polskie przedszkola, parafie i szkoły sobotnio-niedzielne na całej ziemi lwowskiej.
Do zobaczenia za roku, kochani. Do zobaczenia.